Pierwsza sobota miesiąca była dniem szczególnym dla Lubańskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. W auli kompleksu edukacyjnego na osiedlu Piastów odbyło się walne zgromadzenie członków spółdzielni, na które przybyło ponad stu sześćdziesięciu zrzeszonych.
Stosownie do zapisu artykułu trzydzieści dziewięć paragraf jeden ustawy z dnia szesnastego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku Prawo spółdzielcze oraz paragrafu trzydzieści cztery ustęp jeden Statutu Spółdzielni Mieszkaniowej w Lubaniu zebraliśmy się na walnym zgromadzeniu naszej spółdzielni. Witam przybyłych członków Spółdzielni Mieszkaniowej w Lubaniu. Witam członków Rady Nadzorczej oraz członków zarządu naszej spółdzielni. Witam przybyłych gości na dzisiejsze walne zgromadzenie, którzy nie posiadają statusu członka naszej spółdzielni. Witam wiceprezesa oddziału P Z P K w Lubaniu, pana Andrzeja Mykałę. Obsługuje radca prawny pani Izabela Pałka. Witamy panią. Witam członków i pracowników naszej spółdzielni.
Spółdzielcy frekwencją dopisali i większością głosów zatwierdzili między innymi sprawozdanie z pracy zarządu oraz przyjęli szereg innych uchwał.
Było to swoistego rodzaju walne zgromadzenie, bo kończyła się kadencja Rady Nadzorczej z, z lat dwa tysiące ósmym do dwa tysiące jedenastego. Porządek walnego zgromadzenia przewidywał sprawozdanie Rady Nadzorczej, zarządu, sprawozdanie z realizacji uchwał i wniosków. No i istotne rzeczy, które wprowadzone były to do porządku, były to zmiany statutu, jak również wybory Rady Nadzorczej. Wszyscy na zebranie przyszło ponad sto sześćdziesiąt osób. Jest to, mówię, swoisty rekord, bo dotychczas tak licznej grupy członków nie było. Jest to wskaźnik ponad osiem procent do wszystkich członków. No i było to dynamiczne, powiedziałbym, zebranie. W pierwszej części, kiedy zaczęto, dokonano wyboru prezydium i poszczególnych komisji, po tej części przystąpiono już do prac merytorycznych.
Spółdzielcy wybrali też nową Radę Nadzorczą.
Zgłoszono dwudziestu sześciu kandydatów do Rady i wybrano dziewięciu. Rada w najbliższym terminie powalnym ukonstytuowała się i są to pan Lucjan Żełabowski, który jest przewodniczącym Rady, pan Mariusz Palka jest wiceprzewodniczącym Rady, pan Ireneusz Kasprzyk jest sekretarzem. Przewodniczącym Komisji Rewizyjnej jest pan Henryk Sławiński, a przewodniczącym Komisji Gospodarki Zasobami Mieszkaniowymi jest pan Mieczysław Motor.
Członkami Rady zostali Bogdan Orpiszewski, Ewa Rybak, Wojciech Konopski i Józef Soczyński.
Prezes Marian Kwolik dziękował spółdzielcom za zaufanie, jakim ponownie obdarzyli zarząd.
Mamy świadomość dobrze spełnionej pracy w dwa tysiące dziesiątym roku. Liczymy się z tym, że za rok będziemy mogli również przedstawić roz-, y, obiektywnie sprawozdanie z naszej działalności w naszej spółdzielni i na pewno to zostanie obiektywnie ocenione przez członków spółdzielni.
Spółdzielcy przyjęli w sumie dwanaście uchwał. Spotkanie trwało do późnych godzin popołudniowych.